W życiu najważniejsza jest wiara w słowa innych ludzi, bo to właśnie ta wiara może uratować świat. Nie potrafimy słuchać, ale przede wszystkim uwierzyć, że zagrożenia istnieją, że można z nimi walczyć od zarodka, że kiedyś te zagrożenia mogą okazać się dla nas śmiertelne. Nazywam się Marcus McKing, a oto nasza historia.
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło.
Jest tak silna wibracja w mieszkaniu, że się nie da opisać. U nich znowu drzwi walą w nocy, tak. Du, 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 du. Ja się już w tej chwili boję w tym mieszkaniu być. Zaczynają mi spadać przedmioty, które nigdy w życiu do tej pory nie miały prawa.
Tutaj
Jak wchodzę na przykład do pokoju, to czuję wibrację. Nie zawsze, zależne jak, jak tłuczę, z jaką siłą to tłuczę. Co się stało? Ja mówię, chodźcie szybko, zobaczcie, co się dzieje. Leję wodę, nagle słyszę trach. Spadło. Przecież to jest niemożliwe.
Cały czas docierają do nas filmy z dziwnymi dźwiękami w tle. Oto kilka z nich.
I tak bez przerwy. Mówię, Boże, ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić?
Wiesz o tym, że będziemy musieli walczyć?
W, w tym, tym, w nocy, no, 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 noc.